Jak podać termin ważności dla towarów na inwentaryzacji w subiekcie GT? Podczas dodawania inwentaryzacji cząstkowej możliwe jest podanie terminu ważności. W tym celu na początku należy aktywować kolumnę. Zatem wybierz na dokumencie prawy przycisk myszy, operację na liście, lista kolumn. Zaznacz termin ważności i zatwierdź zmiany przyciskiem OK. Od teraz na inwentaryzacji cząstkowej możesz podać termin ważności dla asortymentu. Termin ważności można podać dla pozycji generujących przychód. Termin ważności podany dla towarów inwentaryzacji cząstkowej automatycznie zostaje przeniesiony na inwentaryzację zbiorczą. Tutaj również konieczne jest aktywowanie kolumny termin ważności. W oknie Rozdziel na dostawy również możliwe jest podanie terminu ważności, więc jeśli masz asortyment, który powinien posiadać różne terminy ważności, koniecznie skorzystaj z rozdziel na dostawy. Po uzupełnieniu wszystkich danych na inwentaryzacji i jej zatwierdzeniu, na dokumencie przychodowym również można sprawdzić termin ważności po aktywowaniu kolumny na liście kolumn.